Dzień dobry, witajcie w odcinku 21 z serii Żuk A07 DeAgostini. W tym odcinku mamy takie oto części: lewe nadkole, pompka spryskiwacza, zaślepka ramy oraz wsporniki nadkola. Witam świątecznie, otrzymałem w piątek przed Wigilią 4 paczuszki, także zaczynamy składanie. W kroku pierwszym bierzemy sobie taką oto zaślepkę ramy i na takie 3 wpusty. Tutaj raz, dwa i trzy będziemy sobie ją tutaj montować na wcisk. W ten oto sposób. Teraz bierzemy sobie lewe nadkole, pompkę spryskiwacza i tutaj pompka spryskiwacza ma tutaj taki wypust, który ma się znaleźć tutaj w tym otworze. A ta pompka spryskiwacza posiada jeszcze tutaj takie dwa kruczce do przewodów i one mają się znaleźć tutaj w tą stronę do przodu. Czyli umieszczamy sobie ją tak i od dołu przykręcamy sobie śrubką IP. Po przykręceniu sobie te nadkole odkładamy. Bierzemy sobie ramę i teraz będziemy montować wsporniki nadkola. To są takie oto elementy w ilości sztuk dwóch, które umieścimy sobie w przedniej części ramy. Taki wspornik posiada z jednej strony wypustkę. Tak jak podaje instrukcja, wypustka nie ma przylegać do ramy, a tutaj tą otwartą częścią ma być do zewnątrz. Czyli sobie tą wypustką tutaj do przodu, tak, w ten sposób. I od dołu przykręcamy sobie śrubką CM tutaj, od dołu. Dobrze, wsporniki przykręcone tutaj w tych dwóch miejscach. Tutaj jest od dołu przykręcona śrubka i tak samo z tej strony. Czyli te dwa takie wypusty mają skierowane być do środka. W dalszym kroku instrukcja podaje w kroku szóstym, że mamy sobie zdemontować lewe koło. Czyli sobie tak jak kiedyś zakładaliśmy, tak samo teraz je demontujemy. Teraz musimy sobie odkręcić zwrotnicę, czyli odkręcamy sobie tą oto śrubkę. Producent przewidział pewnie luzy na zwrotnicy, dlatego dostaliśmy takie oto małe podkładki, które trzeba będzie zamontować między zwrotnicą a między tutaj tym elementem.
Instrukcja podaje, że może będzie tylko potrzebna jedna z nich, ale dostaliśmy tutaj trzy, czyli na pewno albo tutaj od góry i od dołu, albo jedna. Zobaczymy. Także trzeba zobaczyć, jak każdy ma, jaki ma luz. Ja mam akurat dość duży tutaj na tej zwrotnicy, pewnie będzie aż trzeba wszystkie trzy założyć, także zobaczymy. Tak z bliska wygląda ta podkładka. Jest przezroczysta i bardzo cieniutka. Umieszczamy ją sobie tutaj między tymi dwoma elementami. Już przybliżę. Dokładnie tutaj. Po środku tego, a tym. Tak, żeby to zlikwidować ten luz. Umieściłem już tą podkładkę. U mnie wystarczyła na szczęście tylko jedna. Umieściłem ją tutaj od góry. To jest akurat trudne, bo trzeba tak ją założyć i żeby to nam się spasowało osiowo ze śrubką. Także lepiej to zrobić sobie od góry, włożyć śrubkę i potem wsunąć na wcisk i wtedy nam się ona nie ześlizgnie. Jak zrobimy od dołu, jeszcze nie włożymy śrubki, no to nam wszystko pospada. Albo możemy sobie złapać klejem, zdjąć wszystko, złapać klejem tutaj na przykład do zwrotnicy, wyosiować i wtedy będziemy mieli pewność, że to nam bez problemu pójdzie. I teraz luz już na zwrotnicy zniknął. Gdy to zrobimy, zabieramy się z powrotem za przykręcenie koła. Jeżeli lewe koło mamy w porządku, a prawe jeszcze jest też ma luz, u mnie akurat ma luz, chociaż w instrukcji nie jest podane, żeby coś robić z prawym kołem, ale mam jeszcze dwie podkładki, to sobie te koło również tutaj naprawię. No i super, ja mam już błędy w zwrotnicach naprawione. Wszystko teraz jest elegancko, bez jakichś większych... No, jest taki wyczuwalny lekki jakiś luz, ale to już jest naprawdę wielka różnica między tym, co było. Dobrze, w ostatnim kroku zajmiemy się montażem naszego nadkola. A nasze nadkole umieszczamy sobie w ten sposób. Będzie przykręcony tak do tego wspornika, tutaj w tym miejscu i w tym miejscu. Czyli przykładamy tak. Tutaj ten wypust od tego wspornika będzie w ten otwór, a tu będzie śrubka.
Tak, i od dołu sobie przykręcamy trzema śrubkami JP. Żeby nam było prościej montować te nadkole, to najpierw możemy sobie przykręcić do tego wspornika tutaj na boku. To już te nadkole będzie nam się trzymało. Jak sobie odwrócimy nadwozie ramę, to po prostu nam nie spadnie i możemy teraz sobie od dołu tutaj te dwie śrubki jeszcze przykręcić. No i tak prezentuje się nam nasza praca końcowa w tym numerze. Zamontowane nadkole. Tutaj w tym miejscu. Tutaj od dołu. Tutaj i tutaj. I sobie odkładamy. Odkładamy pozostałe śrubeczki, które nam jeszcze zostały. No i patrzymy na ostatnią stronę, co nas czeka w numerze 22. A będzie to prawe nadkole, zaślepka ramy, klakson i wspornik klaksonu. Dobrze, serdecznie dziękuję za uwagę. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkim życzę potrzebnych łask, dobrego składania żuka, a w tych prawdziwych pojazdach, żeby dobrze chodziły i nigdy się nie psuły. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.